To trochę niepocieszające rzeczy się tu. siedem gier pod rząd wjebałem. A, bo Arkol gra Yorickiem i Yorick jest jakiś broken i ma siedemdziesiąt procent win rate na Yoricku. Arkol sobie zrobi jeden dziesięć i wygra, nie? Zazdro. jeden dziesięć zero, nie? Nowy młody West to banger. Każdy nowy West, każdy do nowego Westa to banger. Nowy West po prostu jest geniuszem i wizjonerem. Ile L P? Zero. Przegraliśmy siedem gier pod rząd. No dobra, czy możemy zagrać, żeby wygrać? Potrzebujemy Magic Damage'u z mida. Orianą? Muszę jeszcze grać w blinda. Może tą Ahri Malzahar? No dobra, zobaczmy, jak Ahri się sprawuje. Zobaczmy, czy Ahri wyciągnie nas Elo. Ja p-, ja w Garena gram. No to zagrajmy First Strike'a. Garen mid. A ja gram je Ahri. Nie wiem, gorszego czempiona chyba nie da się piknąć. Nie wiem, w tej grze nawet maska by się przydała. No, jest ten cwaniak, na którego przyszło nam dzisiaj grać. Gramy Ahri z First Strike'iem. Czemu First Strike? Bo w Garena i tak nic nie zrobimy. Nigdy go nie zabijemy. Chociaż w sumie nie wiem, czy to najlepsze, co wziąłem, że wziąłem Transcendence i na Flowa, czy nie lepiej było grać Ultimate Huntera, chociaż teraz te cooldowny nie są takie złe, nie? Więc nie powinno być aż tak źle. Ale no dobra. Siup, siup. Tu podchodzisz, parę autoataczków, coś tego typu, szukamy. Dobra, kolejny. Teraz jeszcze można tu podejść, złapać parę autoataków, wystakować sobie First Strike'a, tam to jest dziesięć golda, w międzyczasie wziąć te parę creepków. Teraz tankujemy trochę obrażeń, nie jest aż takie problematyczne, bo na drugim wave'ie i tak na dziewiątym creepie, biorąc pod uwagę, że wszystkie prawdopodobnie zashitujemy, dostaniemy H P z pasywki i będziemy mieli full, więc można tam przytankować trochę. Zawsze jakimś luźnym autoatakiem można tu zarzucić. Znowu lekki poke, no oczywiście z tego poke'a. Chuje jest trochę, no bo Garen ma Doran's Shielda i pojebany regen jako champion. Na Garena się nie da lane'ować, no. Nie wypokujesz go z linii nigdy, niczym praktycznie. Musiałbym jakąś Vayne na midzie grać. Like, legit, jakbym grał Vayne na midzie, to byłoby spoko. No ale nie gramy Vayne na midzie. No ale zawsze można próbować, nie? Jak ziomek podchodzi na free, no to nie możemy brać, jakby go nie było, nie? Zawsze trzeba mieć to na uwadze. Tą potkę od razu odpalamy, żeby troszkę szybciej puszczać te wave'y, no ale przede wszystkim, żeby dała nam czterdzieści golda jak najszybciej, bo to jest jej największy plus. No, tego nie powinienem zmisować, ale niech będzie. Oni mają w dżungli Lee Sina, więc może trochę by trzeba na to uważać. O, w ogóle wziąłem Futures Market przez przypadek zamiast Minion Dematerializera. No, tak zwany misklik. Czasem się po prostu nie pomyśli. No ale dobra, niech będzie. Cześć, Uciu. Cześć. Pytanie, gdzie on jest z tym Lee Sinem? Na tego jeszcze nie ma. Ja chcę tu wchodzić. Znaczy wątpię, żeby to było. Dobra, wow, obiłem go, dwanaście golda wystakowane. Mamy już w sumie sześćdziesiąt siedem golda w trzeciej minucie. Mega banger. To już z run mamy ze sto golda. Biorąc pod uwagę jeszcze czterdzieści spotki. To jest ten cały A M G biznes, tak?
Jaki build? No, chyba zraszujemy Malignansę po prostu. Malignansę w Lichbane'a. Też Lichbane dostał nerfa. Ile Lichbane daje A P? Nie wiem, niech on cofnie się, no nie możemy fightować, no. Jakby ziomki mają prio stopa.
I won't forget what it means to feel alive.
Dobra, recall. Kupię sobie książkę. O, mój botlane się wypierdala. Klasik. Może maskę na drugi kupię? Maska daje dziewięćdziesiąt A P, Lichbane daje sto. No w sumie sto A P to jest sporo. Dlatego w sumie byłoby to nawet spoko, mimo że to zostało lekko znerfione. Wow, full combo w Garena. Plus dwadzieścia sześć damage golda. Można by rzec, że normalnie wow mega. Idziesz teraz w top side, on jest tu, tu jest też nami. Ten nawet dyma. Ty, nie trafił wardem. Dobra, teraz Charmik. Pyk, chain C C. Jeden autoatak. No. Trochę czasu straciłem przez to, że zrzucił tarczę i przeżył, ale jest okej, jest fine, jest fine. Kurwa, sto siedemnaście golda w sześć minut? Jakiś rekord Polski chyba na tej Ahri. Dlatego jako tako działa to.
But in control.
Dobra, czy ten Garen coś tam im zrobi? Nie wygląda, jakby mógł coś zrobić. Wydaje mi się, że po prostu weźmie sobie wave'a. Bo tak dziwnie go wytankajtował. Eee, ale spoko. W sumie ciekawe, czy jakbym wybił ten eliksir, to bym zone-shotował te creepy z tyłu. Dobra, ale raczej go mam. O, nami zajebała killa. X D, Sager. Czy byłem na Dune? Nie, ja nawet nie wiem, co to jest ta Duna. Wiem, że to jest jakiś film. I że był na czerwonym dywanie, ale o co w tym chodzi, co to jest? To nie, nie wiem. Ja nie filmowy, nie? Dobra, wezmę jeszcze tu przytulę plate'a. I gramy recall szybki. Pytanie, czy idziemy w buty? Proszę tylko, żeby mi recalla nie przerwał. Dobra, chyba jestem fine. Buty. I zagramy to. Niech będzie. I teraz idziemy w Malignansa Instant. Ty, w sumie mogłem kupić w Credo, jak już mam to Credo. No, nasz kolega ma tarapaty na bocie. Przez to, że drugi go opuścił. Sadger.
Dobra, wystarczająco A P, żeby naszotować creepa z tyłu, na siódmym. Bez demoralizera. To dobrze. Boję się trochę od dołu Lee Sina, dlatego stoimy z tyłu. No właśnie. Jest tutaj ziomeczek. Ziomeczek, ziomeczson.
So much I want to see for myself.
No i taki to jest kurwa gaming na midzie. I iść maskę na drugi? Tak szczerze, wydaje mi się, że maska, no jakby nieironicznie. Biorąc pod uwagę, że mam Udyra, Garena, Lee Sina. Taki team może nie być najgorsza. Dobra, ukradnę, wezmę jednego plate'a tu. Jak był w topie tym Garenem.
As the seasons change,
Ziomki wardów nie pingują.
light on my feet. I'm living my best life.
No jakby ja bym bardzo chciał go dojeżdżać, tylko problem jest taki, że ja go erkuję, no i, i chuja z tego jest, nie? Nie bijemy mu obrażeń, bo jak po prostu gra kurwa Garenem. Nawet jak ja w niego walnę to wszystko, to jakby ja mu negatywne obrażenia biję. On nie ma żadnego M R-a, nie? To jest najbardziej pojebane w tej całej sytuacji.
Here is peacock.
Rozumiem jeszcze jakby nie, ziomek miał jakieś M R-y czy coś, ale on legitnie nie ma. No, fajnego bombla znalazł.
Never imagine this up. Two down.
Dobra. To mega nice akurat. Dużo sosu tu mam. To akurat fajne było. Fajnie wyglądało, tak można powiedzieć, że lekko stylowo. Plate do wzięcia. A, no od biedy mogę jednego wziąć, nie? Raz, dwa, trzy. Nie stać mnie... Ej, no, mógłbym Lich Bane'a kupić w Kreda i kupić Lich Bane'a od razu? Zamiast Malignansa? Zróbmy tak. Zróbmy coś takiego. Niech, niech to będzie. Dobra, Vayne poszła w mida. Ja mogę w sumie stać na bocie. Ta Vayne i tak jest useless. E, ale no Garena teoretycznie powinna dymać, nie? dwieście trzydzieści siedem golda mam z tego. To całkiem dobry chyba wynik. Na proces byś poszedł, a nie przed tym komputerkiem siedzisz sojowa pizdo. A co ja kurwa jestem rolnikiem?
Light on my feet. I remember there was Let's run.
Ty, bo on nagle na, na bota poszedł. Ja się zastanawiam konkretnie, co tu się dzieje, nie? Master jest zero trzy, Vayne jest zero dwa, oni tak hard intują. Crazy losersQue, a ten Kled widzę, że też jest w tym samym bagnie co ja. Wow, plus trzydzieści golda.
I'll have them chasing their
Nie, nie skontestujemy tego. Weźmy chociaż mid tower.
mortal life. So
Spróbujmy podjąć. Garen bez flesza. Dobra, ziomek jeszcze wydymany. Mogę się cofnąć i kupić sobie całego Malignansa w Credo, więc spoko. Jestem całkiem silny. Mogę tu tepnąć, może jeszcze zabijemy tego Lee Sina przy okazji.
my true nature.
Dobra, oni go zabili, ten tower tu nam idzie grał. Dobra, Q takie trochę zonujące, ale bardziej żeby Lich Bane'a proknąć.
Has destroyed the turret.
Teraz weźmy jeszcze szybko sobie tego wave'a. Wezmę sobie jeszcze blue. Tu też śmierdzi gdzieś jakąś Zyrą, więc bezpiecznie gram z face checkowaniem. Zero w topie, Amerkę za czternaście dopiero. No. Siup, siup, siup. Dobra. Triple kill. Teraz idźmy w mida. No i wziąłem kanona. Niepocieszające. Szkoda, że jestem jedyny, który cokolwiek robi w tej drużynie i to ja jestem siedem zero, a cały mój team jest trochę bezużyteczny. Bo no tak patrzę i obiektywnie patrząc na ich ludziki, ciężko, ciężko. I legitnie nie wiem, czy to na przykład maski nie kupić, nie? Czy iść w Rabadona? Iść w Rabadona czy w maskę? Chyba czapka lepsza. Bo jakby ja, ja jestem tak ahead, że jakby mogę mieć wyjebane trochę. Jakbym miał czapkę, to wszystkich zabijam. Merkę za pięć sekund. No to i tak na spokojnie. Kontroluję.
No niech sobie go wezmą. Ja tu cofnę. Jak sprzedam to i to mogę dwie pałki kupić. Dobra, i czerwony. Chwilę poczekamy, żeby nie stracić pięćdziesięciu golda. I biegnę. Musisz uważać, kolego, bo na Twitchu trzeba mieć trzynaście lat, żeby używać tej platformy. Ja pierdolę, nie. A, że go nie zabiłem tu. Ta Zyra w ogóle jak mnie zone-shotowała. Czy ten wilk. Zabrakło z dziesięć obrażeń. Dobra, ale coś się coś tam zdymali na topside. On bierze inhibitor. No nie wiem, czy to dobre, że brał inhibitor teraz. Jakby to, że weźmie ten inhibitor, nic nam nie da. Oni na bocie się wyjebali. Kurde, jak ja bym zabił tą Kajsę, to było tak dobrze. Tak, takie gówno wyszło. Czy trzysta pięćdziesiąt shutdown bym wziął. No, nie trafiłem se. No wszędzie te jebane wardy. Zaraz stoję Drake, R K za czterdzieści dopiero. Chciałbym dofarmić tego Rabadona. Cześć Jabłoniarz, cześć, cześć, witam cię. Ten smutny dzień. I zostałem festo grany przez Garena. No Garen jest chyba za dobry, jak tak patrzę, co się dzieje. Czemu smutny? No bo mamy siedem gier lose streaka, a ta wcale nie wygląda prościej. Ahri int more bro. Tak, to moja wina wszystko, nie? Przepraszam, przepraszam, że nie jestem wystarczająco dobry. Że nie jestem kurwa objawieniem Jezusa. Nie wiem, no jest trochę tanki, jest trochę tanki. Jest, jest trochę tanki. Ty, angle pod Nashora? Dawajcie kurwa, flip this shit. Go w to. Idę z Rabadonem. Garen jest w bocie. W bocie są wszyscy, no. Free as fuck. <clears throat> Chodź tu masterem. Ja pierdolę. Czemu on nie chce iść do Nashora? Halo? Nie no kurwa chłopaki, trzymajcie mnie. Trzymaj mnie, nie.
No, fucker. Ajajaj. Ten master jest trollem, nie? Jakby już abstrahując od tego, że kurwa wszyscy intują w tym teamie. No ten master po prostu troluje. To jest taki Nashor free. No i teraz nie robię Nashora? Nie mam erki. Nie chcę wychodzić do przodu. No w ogóle pięćset golda z first strike'a. Ty, tu jest Kajsa do zajebania. A, oni to zrobili. No muszę zerkować, żeby go zabić. Wow! Ty! Wygraliśmy? Tak po prostu? Just end top?
Your team has destroyed.
Dobra, chyba nie skończymy, nie? Ale potencjał jest. Master, on, on jest silny, nie? Gdyby ktoś to face checknął tu, to jest taki angle pod face check albo ewentualnie wyjście na mida losowe. Tylko kto miałby to zrobić? Dobra, kurwa, chodź, zabijamy tego ziomka na topie. Dobra, bez ghosta. Bo teraz chyba trzeba się cofnąć. Zastanawiam się, co teraz kupić. Nie wiem, co kupić, nie mają M R jakoś zbyt dużo. Może tą maskę? Go.
Your forest brings me back to my days the ice fire.
No.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Dobra, ty. Kto żyje? Tepuję tu. Ricola! O, nie przerwał Ricola. Przerwał? Przerwał?
Your team has destroyed a turret.
Ty, zabili go. A ten ma zero. Ja mam Lichbane'a, więc jeszcze jako tako to biję.
Your team has destroyed.
Kurde, trzy sekundy. Dobra, cofka. Ja pierdolę. Dobra, mam tą maskę. To go nie zabija! Nie, no cze, ale... Ajajaj. No dobra, no dałem shutdowna, nie? Kurwa, wyleczył się z czegoś frajer. No to było risky w ogóle, że tu recallowałem. Powinienem pójść dalej, co mi szkodzi? Jestem greederem. Że to jest obvious. Wystarczy, że pójdziesz dalej, mogę sobie pójść tu na spokojnie tędy przejść i tak się nic nie stanie. No co prawda o tyle dobrze, że to, że się tu wyjebałem jakby... No lepiej jakbym się nie wyjebał, nie? Ale no to, że się wyjebałem, mm, dużo nie zmienia. Bo jakby to tylko tyle, że jestem teraz na ma- nie mam mnie na mapie.
No i że mój team może w sumie strollować. No to jest jeszcze kurwa faktycznie problem. A mój Kled się kurwa będzie bawił teraz w jebanego ekspekę. To to nie działa. Co ty kurwa robisz, idioto?
Shut down.
Ocena zawodnika? It was worth it.
Shut down.
Dobra, gościa trochę pojebało.
Shut down.
Tego też pojebało. Ach. Dobra, Mejai? Chyba Mejai po prostu kupuję na razie. Potem pomyślę, co mogę innego zagrać. Mogę chyba po prostu kupić tego Cryptoblooma. Ten list nie wiem, bo ja, ja strasznie dużo biję obrażeń, nie? No, jestem kurwa jedenaście trzy siedem. Pomyśleć sobie, bo jakbym miał dziesięć killi więcej, nie? Ty! Go pojebało, nie?
Enemy double kill.
Hmm.
An enemy has been slain. Enemy triple kill. Has been slain.
Nie wiem, że oni jakimś cudem mogą to grać, nie? Dobra, to już w sumie nie ma co. On też ma erkę już. To nie dostać W tylko. Ale nie wzięli Nashora, on nic nie ma na tej kajcie. No zajebiście, że nie trafiłem Charma, no. Ciężko, żebym trafił Charma, jak wbiega we mnie Garen na dziesięć tysięcy movement speeda, nie? O kurwa.
Been slain.
I don't know.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Może to nie jest Lost jeszcze, ale nie wygląda to najlepiej. Ja nie wiem, czy tu kurwa jest inna opcja niż jakiś backdoor. Nie wiem, problem jest taki, że Garen jest w chuj tanky, a w moim teamie wszyscy są w chuj useless. Nie, mam strasznie bym kurwa Nashora brał. Jak it's gone already. Ile to się sprzedaje? tysiąc pięćdziesiąt. No mogę to sprzedać i kupić Cryptoblooma. Raczej jest worth, nie? Jest. Bo może bym tam Zyrę jakąś tu włapał? A.
On dostał kika i mnie zajebał. No dobra, no. Przegraliśmy, nie? A, no ta. To jeszcze widz na Lisinie. Ty no chyba, że Kled teraz grę skończy. Ile L P? No po tej grze to nawet chyba D jeden, nie? Jesteśmy w losersQue. osiem gier pod rząd przegraliśmy. No szkoda. Szkoda, że nie udało się tam skończyć na tym jednym. No ale była znowu lekka różnica z bota. To konto jest w losersQue już dwa miesiące. No, to konto jest naprawdę jakieś przeklęte, nie? To jest naprawdę czysta definicja klątwy. Nikt to nie zasługuje. O, nie spadłem. Nie spadłem. Zrobiłem najwięcej damage'a w grze grając Ahri, nie?